pięć pomysłów, jak zainwestować w talent maksymalista. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Inwestuj w talenty. Dzisiaj inwestujemy w talent maksymalista i przedstawiam Wam moje pięć pomysłów, jak można to zrobić. Pomysł numer jeden. Naucz się dawać feedback, pokazując potencjał. Sprawdź narzędzia coachingowe, jak zauważyć to, co dobre i pokazywać potencjał. Pytaj o pozwolenie na dawanie feedbacku. Nie każdy zawsze jest na to gotowy. Warto sprawdzić, czy ta osoba chce tego feedbacku. Jeżeli tak, to wtedy śmiało przekazuj. Przekazując feedback, warto wybrać najważniejsze obszary. Ludzie są przytłoczeni, kiedy tych obszarów jest więcej niż dwa, trzy. Warto skupić się na tym, co najważniejsze, najistotniejsze. Pomysł numer dwa. Znajdź sposób na uczenie się od osób, które odniosły sukces. Warto się zastanowić, jak to zrobiły, w jaki sposób definiowały sobie sukces, w jaki sposób definiowały sobie cele, jak rozbijały sobie te cele na poszczególne kroki. Wiedząc to, możecie, można zaplanować swoją drogę do tego najlepszego efektu, w czym maksymaliści są bardzo dobrzy. Pomysł numer trzy. Pracuj z mentorami. Naucz się pracować z osobami lepszymi od siebie. Szukaj takich osób. Naucz się prosić ich o feedback. Naucz się wyciągać wnioski z tego, z tego feedbacku, który Ci przekazują. Pomysł numer cztery. Zdefiniuj, co znaczy dla Ciebie najlepiej. Najlepiej może mieć różne wymiary i w różnych obszarach może być najlepszym. Można być najszybszym, najlepsza jakość, najwięcej, może być najlepiej w ciągłej poprawie. Zauważ, które najlepiej jest dla Ciebie najbliższe i wykorzystuj to do definiowania swojego działania. Pomysł numer pięć. Naucz się komunikować i uzgadniać standardy. Warto to umieć robić przy współpracy, przy delegowaniu, w projekcie, gdziekolwiek, gdzie jest współpraca z innymi osobami. Pojęcie standardu jakości może być bardzo różnie rozumiane przez różne osoby. Warto się nauczyć definiować to w taki sposób, żeby wszyscy wiedzieli, do jakiego standardu dążycie. Tutaj też warto mieć różne standardy, nie niższe, wyższe, tylko inaczej zdefiniowane, w różny sposób opowiedziane dla różnych projektów, bo w różnych projektach jesteście z różnymi osobami. To tyle. To było moje pięć pomysłów na zainwestowanie w talent maksymalista. Życzę powodzenia w budowaniu mocnej strony i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!